Czy wysokie ceny spowodują, że święta będą w tym roku biedniejsze? Zapytaliśmy bielszczan, jakie prezenty szykują pod choinkę i czego musieli sobie odmówić. Zapraszamy. Chcieliśmy zadać pytanie, jakie w tym roku będą święta? Czy będą godne, czy będą biedniejsze? Jak to będzie wyglądać?
A, takie same.
Takie same, a nie będzie pod choinką mniej prezentów ze względu na ceny?
Nie, nie wiem, ja jestem na emeryturze, to ja mam to samo cały czas.
Droższe, uboższe?
Oj, droższe czy uboższe? No może troszeczkę, <laughs> nie. Każdy się stara jak może, żeby było po staremu jak najlepiej. A poza tym, no, pogoda, pogoda, żeby nie było, żeby był śnieg, takie prawdziwe, zimowe, jak dawniej bywały święta.
Czyli atmosfera najważniejsza, ale ceny nie przerażają karpi na przykład? Ma już pani karpie w tym roku kupione?
Mam już kupione, no przerażają.
Po ile karpie w tym roku?
dwadzieścia dziewięć złotych.
W porównaniu do zeszłych lat?
To jest tragedia już, naprawdę mamy tak wysokie ceny, że to jest normalnie jakaś paranoja. No, różnica jest osiem złotych na, na kilogramie.
Mhm. E, z czego to wynika?
Wydaje mi się, że z inflacji. No wiadomo, no to wszystko na stawach taka jest cena i my później tak sprzedajemy, to nie jest, nie jest zależne od nas.
Mhm. E, a jakie zainteresowanie w tym roku? Bo widziałem kolejki od rana dość duże.
Tak, zainteresowanie jest kolosalne, jeszcze większe niż w zeszłym roku. Wszystko ze względu na to, że po prostu nie ma ryby. Jest to odczuwalne faktycznie, że ludzie też po prostu nie mają pieniędzy na tą rybę i, i biorą faktycznie po dwie zamiast po pięć czasami.
Witam wszystkich przedświątecznie. Ze wszystkiego jestem zadowolona, ponieważ rządzi PiS i życzę mu wygranej. Wesołek, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Z Panem Bogiem.
A nie przerażają panią ceny w sklepach? No bo ta i ta inflacja?
Nie mam waloryzacji, nie przeszkadzają.
Pan mówi, że ceny nienormalne, ale co, wszystko...
No, drogie będą, no. Wyrzuciłem teraz rachunek, coś o sześćdziesiąt złotych.
A w siatce nic nie ma praktycznie.
No, no nie ma, no, no. Bieda będzie, no. Ja jestem, że jakoś przeżyję, ale nie pamiętam takich nędznych świąt, no.
Mhm. Ale co, pod choinką też będzie biedniej, prezenty mniejsze?
Ja, ja choinki w ogóle nie używam.
Ale to co, pan an- antyświąteczny, czy...
I świętuję ostro, świętuję, ale po co mi choinkę?
Wszystko w sklepach drożeje. Pani to chyba wie najwię- najlepiej w takim razie.
Oczywiście, ja tutaj pracuję w holdingu, także no drożeje, ale ludzie kupują.
Kupują. Czyli jest, jest biednie, ale jednak... Ale jak to widać właśnie na, po zakupach? No bo pani, jeżeli sama gdzieś tam ma z tą, z tym styczność, jest mniej zakupów, czy jednak ludzie przełykają?
Zależy, ludzie dostają bony na święta i to ich chyba ratuje.
Mhm. E, a jeżeli chodzi o, o karpie, pani już też kupiła?
O Jezu, jakie drogie w tym roku. Ale kupujemy, tradycja musi być.
E, a ile pani kupiła w tym roku?
A trzy. <laughs>
A ile zawsze było?
Trzy.
E, Chcieliśmy zapytać, jakie w tym roku będą święta? Czy będą troszeczkę biedniejsze niż zazwyczaj?
No na pewno biedniejsze, bo emeryci mają trochę mniej, myślę, nie?
No tak, a ceny w sklepach przerażają?
No na pewno, wie pan, bo to trochę jest wy, wygórowane do góry. Może po świętach troszkę się zmieni, nie? Może będzie troszeczkę taniej, ale teraz na święta, no i trzeba, bo dzieci przyjadą, nie?
No tak, a kar karpie już kupione?
Nie, właśnie idę kupić.
E, A nie przeraża panią, że prawie trzydzieści złotych za kilogram?
<laughs> No trudno, co zrobić? No to jak kupię dwie ryby, to może nie zbiednieję.
Mhm.
Jak jeszcze te święta chcę tak, jak dzieci przyjadą, no jak mogę nie zrobić? No niech mi pan.
No jasne. Jak dzieci przyjeżdżają, to rozumiem, że pod choinką też coś czeka, ale będzie, będzie mniej niż zawsze?
Tak, mniej, na pewno jest mniej. Nie jest dużo, no.
Mhm. A trzeba było sobie czegoś odmówić właśnie na te święta, co, co zawsze było na stole?
Takie plany, że sobie pojadę nad morze, ale mi nie wyszło.
Okej.
Zabrakło mi kasy, <laughs> bo ja jestem na emeryturze.
Jasne. I jakie w tym roku będą święta? Czy będą biedniejsze?
Na pewno.
Mhm. A to ze względu na ceny, które ze sklepach.
Oczywiście, że na ceny wszystkiego, paliwa, żywności, jak najbardziej.
Mhm. Kupił pan już karpia?
Kupiłem.
I ile pan zapłacił?
dwadzieścia osiem złotych.
Za kilogram. A całość ile wyszła?
No sto dwadzieścia, sto trzydzieści prawie.
Mhm. Jest tego mniej niż zazwyczaj? W sensie mniej ryb kupu- kupował pan w tym roku?
Nie, tyle samo.
Tyle samo. A jest coś, czego musiał sobie pan odmówić na te święta w tym roku, ze względu na ceny właśnie?
Wyjazdu.
A wyjazdu gdzie?
Do rodziny.
E, Jakie w tym roku będą święta? Czy będą biedniejsze?
Myślę, że nie.
A ceny w sklepach nie szokują? No bo jednak troszeczkę.
Tak, szokują, szokują.
Ale właśnie ze względu na, na, na ceny w sklepach nie będzie, nie będą te święta biedniejsze?
No, wie pan co, no zawsze się staram jakoś tak nie szaleć. Czy w tym roku, czy w poprzednim. Także myślę, że nie.
Dwa pytania, jak będą święta wyglądały w tym roku? Będą biedniejsze?
Nie mam pojęcia tak szczerze, no.
Okej.
Zobaczymy.
A, a jakieś prezenty przygotowujesz dla rodziny?
No, powoli się zabieram.
Hmm.
Coś, coś myślę powolutku, ale jeszcze nie mam wszystkich.
Okej, a będą właśnie mniejsze niż zazwyczaj? Ze względu na ceny?
Czy mniejsze? Nie wiem, aczkolwiek myślę, że będą fajne na pewno, a cenowo się zobaczy jeszcze.
Ok.
A no, wiadomo, że zakupy są droższe, ale będzie dobrze.
Trzeba jakoś przeżyć, tak?
No pewnie, że tak.
Mhm. A jeżeli chodzi o świąteczne podarunki, mniej jest tego pod choinką?
Ja myślę, że też będzie chyba. Może będzie skromniej, ale ilościowo tak samo.
Mhm. Mhm. Święta będą biedniejsze w takim razie.
Będą, będą.
Mhm. Czy...
Nie będzie tyle, tyle, y, znaczy się będą te dania, ale skromniejsze.
Mhm. No właśnie ceny w sklepach to zrobiły?
No, no, przede wszystkim.
Mhm. A jakieś świąteczne wypieki?
Ja już zrobiłam ciasteczka, pierniczki świąteczne, także
E... Mhm. I jak właśnie z tymi półproduktami? Bardzo drogie?
no dało się wytrzymać, dało się wytrzymać.
Mhm.
Troszkę miałam jeszcze zapasów, także y, ten.
A czy już jest karp kupiony?
Nie, właśnie idę patrzeć.
Okej, a będzie mniej ryb niż zawsze kupione?
Tak, tak, będzie mniej. O dwie ryby będą mniej, już żeśmy zaplanowali.
Mhm. Okej, a jeżeli chodzi o to, co pod choinką, jest też biedniej?
Jest biedniej. Y, Malutkie paczuszki.
Malutkie paczki.
Są paczuszki, ale malutkie.
Mhm. A coś, czego musiała sobie pani odmówić, albo rodzina, co zawsze było?
Sobie odmówiłam fryzjera, Dużo rzeczy sama sobie włosy farbię i tak dalej, bo, bo naprawdę nie da się.
A czyja to wina?
Jak pan myśli?
Trzeba przestać myśleć o tym, że jest źle. Trzeba się radować, niech jest jak jest, no. Przeżyjemy. Jak to kiedyś dawniej mówiło, przeżyliśmy rząd Gomułki, przeżyjemy suche bułki.